Łyse pole, ale mam już plan. Siema świry, siema świry, palet, siema świrki. Co robię w Halloween? Przebieram się, chodzę po domach i mówię: cukierek albo psikus! Kurwa, już nie mogę doczekać, nie? Ja pierdolę Halloween! Ja! Nic, kurwa, mam wyjebane w Halloween. Siedzę sobie w domu, człowieku. Ja pierdolę, kurwa, co robisz w Halloween się pytają. W dwa K, w dwa K dwadzieścia trzy, no nie wytrzymam, nie. Co za gość. Ej, Barcelona grała rezerwowymi, to nie liczy się to. Takie zwycięstwo dwa jeden to wcale nie zwycięstwo. Zamknijcie p***ę, kurwa, banujcie tych kurwa Barceloniarzy i tych Real Madryciarzy, dobra? Na, na dwa tygodnie każdego. Bo nie mogę kurwa czytać tego, jak te kurwa debilki się kurwa przekrzykują tam.
Ej nie Real, ej nie kurwa, jest twój Real, tylko Barca, Visca el Barca, nie, nie, nie debilu. Hala Madrid, Hala Madrid. No, nie, tylko Vini Junior, nie właśnie tylko Lewandowski i Pedro. No, tylko Barca się liczy, Visca el Barca, Katalonia, Katalonia, gol, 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 gol. No, lepiej sobie zobacz, ile Real ma tytułów Ligi Mistrzów. No, a ile razy wygraliście Puchar Hiszpanii? Chuja wygraliście. Zobacz sobie, ile w ogóle w historii El Clasico razy wygrywała Barca, ile Real, nie? Jesteście nikim, nawet jakbyście wygrali pięć zero, to i tak byście byli gównami w lidze i nic nie znaczycie i tytuł jest nasz w tym roku. Zdobywamy potrójną koronę, jeszcze zobaczycie.
O co chodzi? Wydaje mi się, że to jakieś niepomówienie, tylko jakaś w ogóle plotka, której nawet ja nie słyszałem.
Okej.
To jest totalna plotka, nigdy w życiu nie chciałam uciec od ekipy. Czuję się przy nich zajebiście.
Ona była w ekipie Freeza?
Jedyne, gdzie uciekłam, to tak naprawdę był zajebisty wylot wakacji z Amadeuszem do Hiszpanii.
O kurwa. To tego nie wiedziałem. Resublimacja.
Pały wciekły, no czyli jakby z lodu na wodę, czyli topnienie.
Tak jest.
No to rozmarzanie może? Mm-mm. Topienie, o topienie.
Idę se nasikać do ryja, co ja powiedziałem teraz?
No, to
<laughs> Oj, oj, Tak,
Agata, odejdź, będę się kładł pod prysznicem. I wyciągam se fiuta na pysk.
Nie jesteś. Jestem. Nie jesteś.
To jest problem ogólnie polskich szkół, że są łamane prawa dziecka. Na przykład prawo do odpoczynku, zadawanie na weekend, sprawdziany na poniedziałek i zadawanie... To jest problem ogólnie polskich szkół, że są
Działo do tej walki tak. dojdzie. Zapraszam na środek.
Delikatne uderzenie było.
O kurwa. Ale mnie policzy.
To za to kurwa co zrobiłeś się rzuci.
Siemanko, ktoś na bojo, kurwa ten coś, kurwa? Ktoś kurwa coś ten na bojo leci? Coś kurwa sobotni kurwa ten? Sobotni streetball?
Zbanujcie go na perma. Rel Dono. Ale i tak go zbanujcie. A to nie Wiciu! To odbanujcie go, jak to nie Wiciu. Ale Wiciu jest k***a toksik akurat. Odbanujcie Wicia. Czemu tak szybko jem? Bo jak byłem mały, to mi k***a zabierali w dzieciństwie. Gini, jakbyś nie streamował, to gdzie byś pracował lub co założył? Eee, no nie wiem, mój plan na życie był taki jeszcze jak nie streamowałem i nie wiedziałem, że będę robił cokolwiek w internecie, to jak pracowałem w mBanku, to chciałem popracować jeszcze rok, potem się szkolić, w, pojechać na szkolenie na doradcę do spraw sprzedaży yy, kredytów hipotecznych, czyli kredytów mieszkaniowych, otworzyć własną działalność i być yy, doradcą do, jeżeli chodzi o tematykę kredytów hipotecznych. No tam się dobre prowizje robiło, bo zazwyczaj jak ktoś bierze kredyt na mieszkanie, to nie bierze tam, nie wiem, dwudziestu, pięćdziesięciu czy stu tysięcy, tylko ludzie na przykład biorą, nie wiem, pół miliona czy milion. I na przykład jeżeli z tego masz potem prowizji, na przykład, nie wiem, dwa trzy procent, to jest yy, dobre siano, jeżeli masz jakąś swoją tam bazę klientów. Pierwsze podanie zablokowane od razu. Ej, tak mnie to wkurwia, jak ja kurwa przechwytuję piłkę i jemu piłka kurwa spada pod nogi. No i chuj, to jest gol, kurwa, pierwsza minuta, rozumiecie to? To jest przecież rozjebana gra, kurwa, dla śmieci. No bo się wkurwiam, bo chcę wygrać, ja nie umiem przegrywać, no ja pierdolę, no dlatego się wkurwiam, no. Politos, zamknij się. Ach, ale się zajebałem, teraz to przesadziłem. Chcę wam życzyć tego, żebyście zawsze również spełniali i swoje marzenia, żebyście byli szczęśliwi, żebyście się uśmiechali, żebyście się kochali, żebyście się realizowali w życiu i żebyście każdego dnia budzili się z uśmiechem na twarzy, tak jak wy sprawiacie uśmiech mi każdego dnia. Bardzo was kocham, dziękuję wam. W moim ogródecku rośnie jadzycka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję. Bo się kunia boi.
Chodź tu maleńka, do wujka! Chodź tu maleńka. Tak cię kocham, daj mi buzi.
O odwrócenie swoich pośladków i serdecznie dla Janka P C Kelly zrobienie niesamowitego kurwa twerka.
A wy wbijajcie do opisu, tam jest link do zbiórki.
Kurwa, myślałem już. Ja pierdolę, myślałem, ale fajnie by było, jakby ten Ronaldo poleciał, tak szczerze. Szczerze? Byłaby, byłaby beka, nie? Byłaby beka, ja jak na debila to bym się uśmiał. Dobra, wsadzam sobie dzika w dupę. Oczywiście, widzowie, z kodem bungee na dziku pięć procent. McDonald's, dziękuję bardzo, pamiętam o całym W P M, W P M tutaj k***a u mnie w sercu. Maciej Zony Zoniuk, jak kiedyś mi się uda i będę mega bogaty, tak jak ci obiecałem, Maciej Zony Zoniuk, G-Wagon będzie dla ciebie kupiony i we Wrocławiu podstawiony.